Baczność! Księże dziekanie, major rezerwy Zygmunt Andrejas melduje poczty sztandarowe do uroczystej mszy w rocznicę i dla upamiętnienia ofiar zbrodni katyńskiej.
Dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Serdecznie wszystkich witam i zapraszam do wspólnej modlitwy.
Poczty sztandarowe za mną!
Kompania, bacz! Kompania, bacz!
Marsz!
Kompania, bacz! Miejscu, marsz! Kompania, stój! Kompania, spocznij! Kompania, stój! Na prawo, patrz! Patrz! Kompania, spocznij!
Guziki nieugięte. Przyzwałeś mieć świadkowie zbrodni. Z głębi wychodzą na powierzchnię. Jedyny pomnik na ich grobie.
Są, aby świadczyć Bóg milczy i ulituje się nad nimi, lecz jak zmartwychwstać mają ciałem, kiedy są lekką cząstką ziemi.
Do hymnu.
W imieniu organizatorów, prezydenta miasta Starachowice pana Marka Materka, Parku Kultury oraz społeczności Szkoły Podstawowej nr 2 witam wszystkich Państwa na starachowickich obchodach Dnia Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Szczególnie gorąco witam kombatantów, przedstawicieli organizacji kombatanckich, rodziny żołnierzy walczących za niepodległość ojczyzny, rodziny Sybiraków, rodziny pomordowanych w Katyniu. Witam przedstawicieli środowisk represjonowanych przez reżim komunistyczny w latach 1944-1989. Witam poczty sztandarowe. Witam starostę starachowickiego pana Piotra Ambroszczyka. Witam radnych miejskich i powiatowych. Witam przedstawicieli służb, instytucji i organizacji. O przemówienie okolicznościowe proszę prezydenta miasta Starachowice, pana Marka Materka.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Starachowic. Dziś 13 kwietnia. To data szczególna, ponieważ co roku tego dnia obchodzimy Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej. Upamiętniamy i czcimy pamięć o blisko 22 tysiącach Polaków, którzy padli ofiarą potwornej komunistycznej zbrodni przeciw pokojowi, ludzkości i narodowi polskiemu. Nauczyciele, policjanci, urzędnicy, księża, żołnierze rezerwy i wielu innych. Zabijano ich wcześniej skrępowanych strzałem w tył głowy, tak by krwi było mało. Później ciągle z orłami na guzikach mundurów kładziono w głębokich dołach. Katyń, Charków, Twer, Chersoń oraz Mińsk to miejsca, w które wsiąkła polska krew. Wszystkie te zbrodnie popełnione w kilku miejscach nazywamy symbolicznie zbrodnią katyńską. Dla nas, dziś żyjących Polaków w wolnym i demokratycznym państwie, pamięć o Katyniu jest moralną powinnością, ale i wielkim zobowiązaniem do służby ojczyźnie. Testament pomordowanych to dumny patriotyzm, który inspirował kolejne pokolenia Polaków, aby wspólnym wysiłkiem wywalczyć wolną i suwerenną Rzeczypospolitą. Naszym wspólnym ideałem jest Rzeczpospolita niepodległa i bezpieczna, zasobna i sprawiedliwa, nowoczesna i strzegąca swej tożsamości. Niech rozwój i pomyślność ojczyzny będą naszym hołdem dla heroicznej postawy bohaterskich przodków, szczególnie tych, którzy oddali za nią życie. Cześć i wieczna chwała bohaterom.
Szanowni Państwo, Katyń jest bardzo, jakby cała historia związana z Golgotą Wschodu, bo tak trzeba powiedzieć, a jakby zbrodnia katyńska szeroko pojęta jest tylko jednym z elementów tej Golgoty Wschodu. Trzeba powiedzieć jasno, zawsze była przedmiotem rozgrywek politycznych na szczeblu międzypaństwowym. Zbrodnię katyńską najpierw w 1943 roku chcieli wykorzystać Niemcy po to, żeby poróżnić Polaków, żeby Polska wyłamała się z bloku alianckiego. Później oczywiście Rosjanie manipulowali tymi faktami po to, żeby zrzucić na Niemców tą winę, tak? Zaważyło to też bardzo mocno na postawie, czy jakby na dalszych losach powojennych Polski. I ta zbrodnia katyńska, która była przez wiele dziesiątek lat przekleństwem i traumą dla narodu polskiego, jest szansa, że teraz właśnie wydaje swój owoc, że my jako naród polski musimy o tym pamiętać, musimy podejmować wszelkie działania ku temu, żeby do takiej sytuacji więcej nie doszło.
13 kwietnia 1940 roku radio niemieckie ogłosiło światu o wykryciu masowych grobów oficerów polskich w lesie katyńskim pod Smoleńskiem, oskarżając o zbrodnie władze radzieckie. Ten dzień stał się Światowym Dniem Pamięci o ofiarach zbrodni katyńskiej. 15 kwietnia 1943 roku Radzieckie Biuro Informacyjne zareagowało komunikatem utrzymanym w histerycznym tonie. Goebbelsowscy oszczercy usiłują za pomocą kłamstw i oskarżeń zataić krwawą zbrodnię hitlerowskich zabójców. Tego samego dnia rząd polski w Londynie postanowił zwrócić się do Międzynarodowego Czerwonego Krzyża w Genewie z prośbą o wyjaśnienie sprawy na miejscu. 23 kwietnia 1943 roku Międzynarodowy Czerwony Krzyż odrzucił prośbę Rzeczpospolitej Polskiej w Londynie o powołanie komisji i zbadanie doniesień o odkryciu masowych grobów żołnierzy polskich. Powodem był sprzeciw delegata Związku Radzieckiego we władzach Międzynarodowego Czerwonego Krzyża. 27 kwietnia 1943 roku za zgodą władz III Rzeszy Polski Czerwony Krzyż skierował do Katynia własną komisję, która wzięła udział w ekshumacji zwłok przeprowadzonej przez Międzynarodowy Zespół Prawniczo-Medyczny, między innymi z Belgii, Bułgarii, Danii, Holandii, Szwajcarii. Zaproszony przez Niemców. Zidentyfikowano 4253 ofiary. 30 kwietnia 1943 roku ogłoszono protokół stwierdzający, że zbrodni dokonano na wiosnę 1940 roku. W tym samym czasie dokonano tych samych zbrodni w Miednoje na 6600 i Charkowie na 4400 osobach. Długa była droga do wiecznego, godnego spoczywania. Pamiętać i nie zapomnieć. I na straży prawdy stać. Prawdę o zbrodni ludobójstwa głosić. Ja, syn granatowego policjanta, przed wami chylę głowę. Hołd składam hasłem pamięć naszych bliskich nakazem wierności. I ja ogłaszam tę pamięć w 80. rocznicę ogłoszenia światu zbrodni katyńskiej. Wnuczka granatowego policjanta, który leży w Miednoje. Dziękuję.
Katyński Apel Poległych. Kombatanci i weterani walk o niepodległość Rzeczypospolitej. Mieszkańcy Starachowic. Żołnierze Wojska Polskiego. Rodacy. Stajemy dziś do apelu pod Krzyżem Katyńskim, aby w rocznicę zbrodni katyńskiej przywołać pamięć żołnierzy polskich zamordowanych za wierność przysiędze wojskowej oraz upamiętnić męczeństwo Polaków, ich prześladowania, aresztowania i deportacje. Do Was wołam. Mieszkańcy i obrońcy Kresów Wschodnich Rzeczypospolitej, zdradziecko napadnięci w dniu 17 września 1939 roku przez sowieckiego agresora. Stańcie do apelu!
Chwała bohaterom!
Wzywam żołnierzy Wojska Polskiego i Korpusu Ochrony Pogranicza, funkcjonariuszy Policji Państwowej, Straży Więziennej i Straży Granicznej oraz innych organów państwa polskiego zamordowanych w Katyniu, Charkowie, Twerze i Bykowni oraz innych nieznanych dotąd miejscach kaźni. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Przywołuję ofiary zbrodni katyńskiej. Józef Bielejec, Julian Buchcik, Jan Certowicz, Aleksander Czerniewski, Mieczysław Fader, Bolesław Guzik, Edward Hryniew, Franciszek Kacprzak, Leon Hipolit Kamocki, Edward Kiciński, Stanisław Kostrzewa, Jan Kuliczkowski, Kazimierz Lipko, Stanisław Mamcarz, Henryk Matkowski, Wacław Senderowski, Jan Sikora, Władysław Słoka, Jerzy Stąporek, Stefan Stefanow, Władysław Stępień, Józef Suliński, Stefan Suski, Wacław Wyrzykowski, Zygmunt Zbroja, Wacław Zimowski, którzy poświęcili życie za wolną i niepodległą Polskę. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Wzywam polskich więźniów sowieckich katowni na wileńskich Łukiszkach i lwowskich Brygidkach, na moskowskiej Łubiance i Butyrkach, w Łucku, Równem, Kołomyi, Mińsku oraz w wielu innych więzieniach NKWD, którzy zostali skrycie zamordowani i pogrzebani w bezimiennych mogiłach. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was wołam, rodacy deportowani w głąb Związku Sowieckiego i tam zabijani pracą ponad siły, umierający z głodu, mrozu i chorób, za to, że do końca pozostaliście wierni ojczyźnie. Stańcie do apelu!
Zginęli śmiercią męczeńską!
Do was zwracam się potomni, pochylając w zadumie i szacunku głowy, by uczcić męczeństwo córek i synów narodu polskiego. Zachowajcie w swych sercach pamięć o ich ofierze złożonej za honor i wolność Rzeczypospolitej. Chwała bohaterom!
Cześć i pamięci!
Poczty sztandarowe, baczność!
Legiony to żołnierska duma, Legiony to ofiarny stos. Legiony to żołnierska duma, Legiony to straceńców los.
My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Kompania, marsz! Prawo, front! Za mną! Marsz!